No, ciężko to już powiedzieć. Czwarty wyjazd z rzędu przegraliśmy i biorę winę to całą tę porażkę, winę za porażkę na siebie, bo jak przegraliśmy, znaczy, czy ja źle przygotował drużynę i będziemy coś po innemu przygotować. Nie wiem, co powiedzieć, ale mówię, jak przegraliśmy, znaczy przegrał trener. Przepraszam.
Spotkanie przegrywamy niestety 4-2. Co mogę powiedzieć o spotkaniu? Można powiedzieć, że dobrze się zaczęło, dobra pierwsza tercja. Strzelamy bramki. Później troszeczkę za dużo błędów indywidualnych. Gdzieś zawodnik niepokryty przed bramką. Następna tercja, później za dużo kar. Mamy 5-3. Po raz kolejny się powtarza sytuacja, że mamy przewagę 5-3. Nie zdobywamy gola i po raz kolejny przegrywamy, także.